Witamy po krótkiej przerwie, a ze mną w studiu jest już nasz kolejny gość, pani LiwiaCybulska, dyplomowana kosmetyczka. Witam bardzo serdecznie.
Dobry, witam.
Dzisiaj będziemy musieli troszeczkę powymieniać sobie mankamenty tego słońca, bo jak go nie ma, to jesteśmy tacy zawiedzeni, teraz jak się pojawiło, to e, szczęśliwi, ale jak się okazuje, panują takie stereotypy, że to słońce to słońce bezpieczne, że to dopiero maj, e, nie przejmujmy się, ono nas nie skrzywdzi, ale okazuje się, że jest zupełnie inaczej.
E, tak, to słońce naprawdę potrafi w tej chwili nam dopiec. E, naprawdę musimy dbać o naszą skórę, e, zabezpieczać ją przede wszystkim odpowiednimi filtrami. Każdy, e, każde wyjście z domu, czy też pozostanie nawet w domu powinno rozpoczynać się od e, nałożenia e, filtra minimum piętnastki.
Minimum e, piętnastka, tak? To faktor dokładnie, można tak powiedzieć, tak?
E, tak, jest to, jest to filtr U V A, U V B, który chroni naszą skórę. E, mówię tutaj podstawowym faktorem, powiedzmy, jest to faktor piętnaście. E, w zależności od tego, jaki mamy rodzaj skóry, im skóra cieńsza, im skóra e, z jaśniejszą karnacją, z rozszerzonymi naczynkami krwionośnymi, e, tym ten faktor powinien być wyższy, tak żeby dobrze e, chronić naszą skórę.
A jakie jest właściwie działanie takiego filtra? Co się dzieje po nałożeniu go, po zaaplikowaniu go na ciało?
E, Większość filtrów działa tak jakby ochronnie, tak jakby, jakby swoista tarcza, ponieważ odbija promienie słoneczne od naszej skóry, co nie znaczy, że się nie opalamy.
Mhm.
Po prostu zabezpiecza naszą skórę przed poparzeniem, przed starzeniem się skóry.
Czyli to jest bardzo ciekawe, że takie nałożenie filtra absolutnie nie oznacza e, tego, że się nie opalimy. Opalimy się, ale w bezpieczny sposób, tak. Rozumiem, tak? A czy jest jakaś różnica, bo powiedziała tutaj Pani na samym początku, że filtry U V A i U V B, czy e, one się jakoś zasadniczo różnią?
Filtry, znaczy w ogóle promienie U V B odpowiadają owszem za nasze opalanie się, ale również są przyczyną poparzeń.
Mhm.
Natomiast promienie U V A odpowiedzialne są za starzenie się skóry. Dlatego ważne jest, żeby czy tylko zostajemy w domu, jedziemy samochodem, jesteśmy w cieniu, czy też idziemy na plażę, żeby używać filtr U V B i U V A. Jeżeli pozostajemy w domu, wydaje nam się, że jesteśmy bezpieczni, a słoneczko nas nie dosięga.
Mhm, mhm.
Natomiast szyby, czy w samochodzie, czy nawet w naszych domach, one owszem zabezpieczają przed promieniowaniem U V B, natomiast w całości tak naprawdę przepuszczają promienie U V A, które odpowiedzialne są za starzenie się skóry.
A poparzenia to U V A, tak? Też.
Poparzenia U V B.
Aha, rozumiem. Jeżeli nasi telewidzowie, jeżeli wy macie jakieś pytania do naszego gościa, jeżeli chcielibyście zapytać, jaki jest najlepszy filtr, jak można się zabezpieczać, czy też może macie jakieś indywidualne prośby i pytania, to oczywiście dzwońcie pod numer pięćdziesiąt osiem pięćset siedemdziesiąt dwa pięć siedem trzy zero. Można włączać się do naszej dyskusji, do czego bardzo gorąco zachęcam.
A może jeszcze powiedzmy, bo istnieje coś takiego, że na przykład nie chcę się opalić, to siadam sobie w cieniu i myślę, że to słońce to już zupełnie gdzieś tam daleko, absolutnie mnie nie dosięga. Czy to tak do końca jest?
To jest dosyć złudne, dlatego że wydaje nam się właśnie, siedzimy sobie w cieniu, bądź też pod jakimś parasolem słomkowym. U V B owszem nas nie dosięgnie, ale U V A jak najbardziej. Musimy pamiętać o tym, że te wszystkie promienie odbijają się od piasku, od wody, od betonu i w dalszym ciągu trafiają do naszej skóry.
Czyli nie wystarczy usiąść w, w cieniu, trzeba jeszcze dodatkowo um, zabezpieczyć się tymi filtrami.
Zabezpieczamy skórę.
A jeżeli chodzi o kąpiele wodne?
Tak samo jest taki stereotyp, że jeżeli jesteśmy w wodzie, nasza skóra jest w pełni chroniona, przecież słońce nie dosięga.
Mhm.
To też jest nieprawdą. Promienie słoneczne sięgają aż do trzydziestu centymetrów w głąb wody, zatem e, powinniśmy używać e, mimo wszystko preparaty też z faktorami. Tutaj często wydaje nam się, że jeżeli użyjemy preparat wodoodporny, to on już jest taki na zawsze. E, Woda, która zawiera sól, czy, czy nawet wytarcie się ręcznikiem, powoduje usunięcie z naszej skóry tych filtrów, zatem powinniśmy je po prostu, leżąc sobie na plaży, dokładać.
Mhm. Czyli aplikować je kilka razy, tak?
Tak jest.
A czy to nie jest też troszeczkę tak, że ta woda nasila te promienie słoneczne, działa w pewnym momencie jak soczewka, czy...
Poniekąd tak, ponieważ skóra, jeżeli jest zwilżona wodą, ona szybciej te promienie słoneczne łapie i wtedy też dużo łatwiej o, o poparzenie. Dlatego ważne jest, żeby nie korzystać z kąpieli na przykład między jedenastą a piętnastą. To są takie godziny, gdzie to słońce jest naprawdę bardzo ostre i potrafi no, wiele szkód wyrządzić naszej skórze.
Czyli nie opalać się między godziną jedenastą i piętnastą.
jedenastą a piętnastą, tak.
Ale czy to znaczy, że rozumiem, wtedy jest najbardziej niebezpieczne słońce, naj, największe, tak?
Tak, tak.
Czy na przykład jak zdecydujemy się na to, żeby opalać się po godzinie piętnastej, czy to nie jest tak, że my po prostu się nie opalimy?
Opalimy się i to bardzo znacząco, to, to słońce też jest dosyć ostre, mimo że wydaje nam się, że go nie odczuwamy. Te promienie nas dosięgną, jeżeli, jeżeli będziemy tego chcieli. Natomiast przede wszystkim też należy to słońce dawkować, tak żeby nie kłaść się powiedzmy od godziny piętnastej do osiemnastej plackiem na trzy godziny, bo to też nie jest wskazane.
Mhm. A po godzinie piętnastej też konieczny jest filtr?
Tak, filtr tak naprawdę to powinna być pierwsza rzecz, którą nakładamy zaraz po powstaniu z łóżka, oczywiście poza kremem nawilżającym.
A na przykład panie, które mm, niekoniecznie korzystają z kąpieli słonecznych, ale chciałyby się przed tym słońcem, przed tym nadmiernym starzeniem skóry przestrzec, to czy pod makijaż też można nałożyć?
Jak najbardziej, wręcz trzeba.
Trzeba, rozumiem.
Trzeba, tak.
Dobrze, to może teraz już załóżmy sobie taką hipotetyczną, przykrą sytuację, że nie użyliśmy takiego środka zapobiegawczego, zapomnieliśmy o tym, że istnieją filtry i trzeba je nakładać. No i przypiekliśmy się na tej plaży. Co się dzieje dalej? Jak, z czego powinniśmy przede wszystkim, z jakiego kosmetyku powinniśmy skorzystać?
Mhm. E, tak naprawdę każda kąpiel słoneczna powinna być zakończona preparatem posłonecznym, już jako dalsza pielęgnacja, tak żeby skórę nie wysuszyć, odpowiednio ją nawilżyć. Natomiast jeżeli zdarzy się, że faktycznie przypiekliśmy naszą skórę, udajemy się do apteki po, po preparaty łagodzące. Jeżeli nie mamy w pobliżu apteki, bo wiadomo, jesteśmy gdzieś na jakimś wyjeździe, to myślę, że w każdym spożywczym sklepie znajdziemy po prostu maślankę. Na zwilżoną gazę nakładamy maślankę, stary taki domowy sposób. Bardzo dobrze ściąga gorączkę, łagodzi stan te, te takie poparzeniowe skóry.
Maślanka, schłodzona maślanka.
Taka maślanka, po prostu schłodzona maślanka, tak.
No, czyli odwołujemy się do naszych ba- babcinych sposobów.
Sposób.
Okazuje się, że mogą być najbardziej skuteczne.
Tak jest.
Bardzo ciekawe. Ja się przyznam, że z, też z nich korzystałam, także mam nadzieję, że, że to rzeczywiście się sprawdza. A czy na przykład taki zwykły, taki tłusty krem zadziała? To pytanie od naszego telewidza, który właśnie...
On, krem, powiedzmy tłusty, on zadziała na tej zasadzie, że nie będziemy wysuszać skóry, mhm. będzie zabezpieczona, jeśli chodzi o, o wysuszenie. Natomiast nie będzie nam łagodzić tych stanów takich typowo poparzeniowych, bo musimy tę skórę zabezpieczyć tak, żeby nie powstały bąbelki, bo no różnie, w zależności od tego, jaki jest stopień też poparzenia, także mhm.
To chyba jak już takie pojawią się bąbelki, to już jakiś stopień oparzenia, tak?
To już tak, ale no zdarza się.
A jeżeli na przykład są takie panie, które nie mają czasu, żeby posiedzieć sobie na plaży i wybierają szybki, alternatywny sposób, czyli solarium, to czy też te filtry są wskazane, czy już niekoniecznie?
To znaczy tak, solarium tak naprawdę powinniśmy unikać. To jest, to jest pierwsza rzecz, ponieważ solarium bardzo mocno niszczy skórę.
Mhm.
O tym jeszcze aż tak głośno się nie mówi. To wszystko dopiero, że tak powiem, wyjdzie z czasem, gdzie panie, które powiedzmy teraz namiętnie korzystają z solarium, będą miały skórę przysuszone, z dużą ilością zmarszczek, bo, bo to niestety takie ma, ma działanie. Natomiast mimo wszystko, jeżeli już udajemy się na to solarium, niech to będzie też dawkowane stopniowo i tak samo nakładamy kremy z filtrami. Krem z filtrem nie powoduje, że my się nie opalimy, także to jest tylko ochrona, natomiast i tak te promienie, które będą miały przejść, które nas opalą, to i tak zadziałają.
Czyli mimo wszystko można skorzystać. A dlaczego, bo, bo tutaj pani nas tak przestrzega, że to solarium nie. Co, co jest takiego szkodliwego w tym wszystkim, że mimo wszystko lepiej pójść na plażę niż skorzystać z solarium? Bo na plaży to jest tak, że musimy poleżeć przynajmniej te trzydzieści czterdzieści minut, żeby na przykład uzyskać taki efekt, który w solarium uzyskamy w ciągu dziesięciu minut.
Tak jak sama Pani zauważyła, ten czas w solarium jest dużo krótszy, wobec tego to promieniowanie jest dużo, dużo większe. I to w ten sposób właśnie przesuszamy też skórę, niszczą się struktury kolagenu, elastyny, co wpływa później na, na, na zmarszczki. Także jeżeli już mamy się opalać, bo oczywiście opalanie jest przyjemne, lubimy mieć brązową skórę, wtedy ładnie wyglądamy. Niemniej jednak lepiej już naprawdę pójść na plażę, niemniej jednak po piętnastej czy też do jedenastej, no i używając oczywiście odpowiednie filtry.
Czyli mimo wszystko niestety musimy z tego solarium zrezygnować. Myślę, że przyjemniej na pewno leży się na plaży. Pamiętajmy o tym, że to słoneczko może, słońce może nas mocno przyprażyć i może okazać się przede wszystkim zdradliwe. Najważniejsza rzecz to filtry, których musimy używać, jak się okazuje, nawet jadąc samochodem, bo potrafi być przenikliwe. Ja, ja przy...
Fil- E, e, tak, właśnie, że filtry tak naprawdę używamy nie tylko na twarz, bo tak wydaje nam się, że tylko twarz powinniśmy zabezpieczać.
mhm. Pani jeszcze chciała coś dodać? Mhm.
Pamiętajmy również o takich miejscach jak dłonie, e, dekolt, a nawet uszy. To są też miejsca odsłonięte, które uszy też jak najbardziej to są miejsca e, odsłonięte, które też e, słońce z, z całą pewnością złapie.
Uszy też, tak? Dobrze, to na pewno będziemy o tym pamiętać, a tych wszystkich wspaniałych rad udzieliła nam dzisiaj pani LiwiaCybulska, dyplomowana kosmetyczka.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie, a już teraz zapraszam.